Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Tajny Minecraft. Wiem, że obecnie odcinki są trochę nudnawe, ale spokojnie, wkrótce zacznie się trochę więcej dziać, bo będę mieć, yy, można powiedzieć, trochę, trochę czasu, ale tak trochę też mniej czasu, więc yy, nie wiem. W każdym razie oczywiście zapraszam do oglądania, ale najpierw chciałbym powiedzieć, żebyś zasubskrybował ten kanał i zostawił łapkę w górę. I takie tam pierdoły, dobra. Nie przedłużam, a więc zaczynamy. Gdzie ja jestem? I co to jest za domek? I czemu tam jest wielbłąd? A to już śpieszę z odpowiedzią, a konkretniej... E, tak, to jest domek z villagerami. Zombie. Tu umarł. Przykro mi. Niezmiernie. E, tak, to jest domek z villagerami, jak widzicie. Kolejny zombie. Coś tu kombinuje. A golem się nim zaraz zajmie chyba. No chyba, że sobie spieprzył tam. O dobra, jednak nie, jednak idzie. Ale będzie walka. Ale będzie walka. Sru. Dobrze golem, dobrze golem. I tak, tutaj mamy villagery, które sprowadziłem ze spawnu. Spawnu chyba. Tak, ze spawnu je sprowadziłem. Czekaj, na pewno ze spawnu? Nie, sprowadziłem z tamtej wioski przecież. Co było w poprzednim odcinku, czy tam dwa odcinki, tam już nie pamiętam. W każdym razie tutaj mają taki swój tymczasowy domek, w którym mogą sobie spokojnie się wyspać i w ogóle. Tutaj mam jakieś pierdoły z budowy tego domu. Zrobiłem go z brzozy, ponieważ brzoza jest ładna i, i tak. Akurat brzozę miałem pod ręką. I uznałem, że w sumie to będzie tutaj pasować. Creeper umrzyj. Dobra, Creeper nie żyje. Kurde, mogę naprawić łopatę, bo mam czterdzieści dziewięć zużyć na łopacie. No tak, mogę pokazać nawet jak to wygląda, po prostu tutaj jest portal. A tutaj... Tutaj mam profesjonalnie... Tu mam portal do domu, a tu mam portal do tamtej wioski właśnie. I tak to wygląda. Po prostu je tu sprowadzałem. Nie wszystkie chyba przeżyły tą przeprowadzkę, z tego co pamiętam, ale tak. Więc w przyszłości trzeba będzie zbudować farmę, w najbliższej przyszłości. A co dzisiaj? No dzisiaj trzeba zająć się daję dekorowaniem domu. Siema wielbłąd, masz śmieszne uszka. No. Jeżeli się ktoś zastanawia, jak go tutaj sprowadziłem, to polecam zobaczyć poprzedni odcinek. Tak.
Tam macie odpowiedź. I co tutaj? No tutaj się w sumie nic nie zmieniło zbyt. Muszę się przyznać, że się opierniczałem trochę. Ale spokojnie, teraz trzeba zacząć po prostu robienie tego. A więc tak, najpierw trzeba za-, zacząć od tego pomieszczenia, gdzie będzie jacuzzi. Mam już, mam już rzeczy na ogniska, szkło też mam. Więc trzeba zrobić jacuzzi. Siema. A, dobra. Trochę ognisk się zrobi. I działa. Dobra, jeszcze troszkę można zrobić. szesnaście ognisk myślę, że jest ok. Siema wielbłąd. Jakby ktoś się pytał, co to za resource pack, że jest trzy D ognisko, to to, to, to jest Vanilla Tweaks. Zresztą większość rzeczy, co jest na ten resource packu, jest z Vanilla Tweaks. Ten miecz jest z N B T Pack na przykład. I taki ten pierdoły. Powracając, to tutaj się zrobi jacuzzi. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, piętnaście. To starczy akurat. A tylko teraz pytanie, na jaką to głębokość zrobić? Chwilę. Tu by była woda. Byłoby szkło. Okej, okej. O, dobra, to chwilę. Tutaj deski damy. Tutaj też. I tu. Ogólnie tutaj trzeba dać deski. Tak, nie chce mi się zmieniać slotu. Aż tak jestem leniwy. E, dobra, skoro by tutaj jeszcze było szkło, to tutaj jeszcze trzeba dać. Trzeba naprawić tę łopatę. Zaraz umrze. A, bo ja miałem zrobić netherite'owe narzędzia. No tak, zapomniałem. A spokojnie, netherite'owe narzędzia mam zrobione. Prawie zaklęte na maksa, ale jeszcze nie... Parę rzeczy wymaga dopracowania. Ale wielbłąd za... zarechotał, tak powiem. Dobra, mamy tutaj sobie jacuzzi, to chwilę, tutaj by było... Chociaż nie. Zrobiłem błąd.
Bo dym z ognisk nie przechodzi przez szkło. Jakby, no patrzcie. Dym. No się to blokuje. Ej, jednak. Jak się nie blokuje? Okej. No to jednak się nie blokuje. No to jednak... To jednak wszystko działa jednak. To nie wiem. To nie wiem. Mm, dobra. Chwila, to jeszcze tutaj by się przydało w takim razie to zrobić. Nie mam więcej tego drewna. Powiedzcie, że mam... No jest, oczywiście, że jest. Jeszcze coś zostało z budowy na szczęście. Dobra, to chwilę. Tutaj by było to. Tu było szkło. Tutaj by musiały być ogniska. Okej. A jak wielbłąd te dziwne dźwięki wydajesz. Mm, szybciutko te, ten, ten, tego, ten. O, i teraz jeszcze tutaj. No i mamy gotowe jacuzzi. Trochę aż za dużo chyba tego dymu leci, ale no. Można się zrelaksować. Wie, rozbiorę się. Można się zrelaksować w tym pięknym jacuzzi. Jest tak pięknie, wspaniale. No i ogólnie fajnie ten tego. Trochę będzie hał-, to, hałasować to, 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 to jacuzzi, ale dobra. Jacuzzi już zrobione. Czemu ta wyczka nie miała dźwięku rozwalenia? W każdym razie jacuzzi już jest gotowe. A więc czas się zabrać za kolejne rzeczy z naszej listy. Ej, ogniska są krzyżo postawione. Fuck! Nie chcę mi się tego zmienić. O, magazyn. Magazyn zacząłem kopać. Nie będę pokazywać. Sypialnia. Zarąbista sypialnia. Nie powiem, że nie. Alchemia. No po... Alchemia jest potrzebna, ale dobra. Ty, chwilowo to wszystko schowam tutaj. Kocham robić sobie bajzel specjalnie. Tutaj ma, ogólnie mam doniczki, kwiatuszki, które zrobi, sobie pozbierałem przed odcinkiem. Ale tak, dobra, sypialnia. Co w sypialni można udekorować? Jakie są fajne bloki do sypialni? Poza doniczkami. Jakieś biblioteczki i tak dalej. Okej, biblioteczki i tak dalej. To czas zrobić rzeźbione biblioteczki. Pytanie, czy ja mam ksią- książki. Bo chyba nie mam zbyt książek tu.
O... No nie mam tutaj zbyt książek. No to chyba to będą puste. A nie, jednak mam siedemnaście książek. To daje za mało. A coś jest. Au. I elegancko rzeźbiona biblioteczka. jedenaście, no może być jak na razie. Albo od razu może sobie więcej. Tak będzie chyba najlepiej. Dobra. dwadzieścia jeden myślę, że jest wystarczające. I wsiup. Pialnia. To się daje tak. Tu. Tak tu. No tutaj tak można dać. Te łóżka tak mogą zostać. Dywanu nie mam, dywanu nie mam. No trudno. Niestety na dywan mi aktualnie nie stać. Sobie to kiedyś. I co tu jeszcze można dać? Co tu jeszcze można dać? Jakieś fajne bloczki tutaj by można dać. E, wiem, stół łucznika ten, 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 ten. A, łucza... E, łucznika? Łuczarza? Łuczarski. O tak, stół łuczarski. To miałem dokładnie na myśli. Ech, przypomnę, że on dalej nie ma swojego, swojego zastosowania poza blokiem stacji roboczej. Da się go ustawiać? Nie da się go ustawiać, tak? No dobra, to tutaj doniczkę postawimy i tutaj można dać zwykłe żółte mleczyki. Okej, coś tutaj jeszcze by się przydało dać, bo jest dalej pusto. Oświetlenie też jest na razie prowizoryczne. Co tu jeszcze można dać? Jakieś, jakieś krzesełko ten tego. O, <laughs> kwarcowe nie. Brzozowe można dać. Mam tu jakieś deski brzozowe, nie mam. To zrobimy sobie szybko z brzozy coś tu. Nie to. To. O, elegancko. O, profesjonalne biurko, na którym by można dać obraz, ale też obrazu nie mam. Au. O nie, jednak mam obraz. Dobra.
No dobra, może być to. I mamy zarąbistą, profesjonalną tą... Chwilę jeszcze przecież można zrobić, kurde... Kamień. Można zrobić jeszcze klawiaturę. I myszkę. No i kurde, komputer profesjonalny. No i patrzcie, kurde, jaki komputer zarąbisty. Czemu to nie ma dźwięku? Nie wnikam, czemu to nie ma dźwięku. Jeszcze dodać dywan i będzie ok już tutaj. No to zarąbiście. Sypialnia jest skończona, teraz pokój do alchemii. A nie mam bez rodów. E, no cóż. To może zajmijmy się teraz moją sypialnią, która jest tutaj na górze. E, sypialnia ma. Jest nawet... Kocie, jak myślisz, co tutaj można by było dodać? Zrobiłem półkę na książki, też tak sądzę. Tutaj można by dać sobie doniczkę, do niej można dać habra. I co tutaj jeszcze można dać? Tutaj by można dać... Nie, może... Może... Nie, nie wiem. Nie wiem, zapomniałem, jak się dekoruje dom. Mm. Dobra, też to dam tutaj. O, tutaj jeszcze dam dywanik. Obraz, nie mam obrazu. Ale no cóż, o, to nie wiem, co jeszcze można zrobić. Dobra, nie mam, nie wiem. Mm. Może jeszcze w to się pobawić, no tak. Zapomniałem o tym. A tu jest tu jeszcze, jeszcze jakieś miejsce na roślinkę. No tak. Tak niezbyt bym powiedział. Tutaj nie ma, jak będzie zasłaniać okno. Tutaj... Tutaj też nie będzie psuło symetrię. Kocie, nie wiesz gdzie to dać. Ja też nie, więc dam sobie po prostu tu. Źle. No i sobie niech tak rośnie, kurde. Po drugiej stronie też tak dam. I mi nie starczy liści. I znowu to postawiłem krzywo. No dobra. Liście dostawię zaraz.
To, że sypialnię ma, też mogę rozwalić. Nie jest to już mi potrzebne, bo już wiem, co, że to tutaj jest. Dobra, kot, mamy już sypialnię tak ciut wykończoną, a tylko ciut. Jeszcze brakuje tu jakichś smaczków. Na pewno muszę się zainspirować internetem, bo mój mózg jest totalnie niezdolny do pracy i myślenia nad czymś takim. To jest łazienka, co można zrobić w łazience? No wodę na pewno. Ha, dobra, jakieś pomysły na łazienkę w Minecraft, które pamiętam. Nie pamiętam, więc idę się zainspirować. Dobra, no tak, no przecież już pamiętam. Znaczy pamiętam, sobie sprawdziłem, przypomniałem sobie, że... Jezu, naprawdę nie wiem, co się ze mną stało. Kiedyś nawet potrafiłem myśleć, czej, czy gładki blok kwarcu się przepala, dobrze pamiętam. To się kwarc się przepala, żeby być, był gładki? Chyba tak, chyba dobrze pamiętam. To zrobimy zaraz sobie schodki. Co jeszcze potrzebuję? Banner. Nie wiem, jak zrobić taki banner. To banerem się nie będę zajmować zbyt. Ale co jeszcze można? A ten e, zaczep, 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 zaczep. Jak, jak się go robi? Tak się go robi. Już nie pamiętam, jak się robi takie rzeczy. Jest. Pole mój mózg jest wyprany z pamięci o Minecrafcie i fajnych rzeczach. Cóż, trzeba się wziąć za siebie. Gdzie jest żelazo? Żelazo, żelazo. Tu mam jakieś żelazo. Cyk, cyk, cyk. A więcej mi niepotrzebne, tak? Gładki blok kwarcu. Gładki blok kwarcu. Czy ja mam tu przecinarkę? Chyba nie mam w sumie. Nie przypominam sobie, żebym miał tu przecinarkę. No nie ma, więc trzeba zrobić. Dobra, mm, kamień. Kamień, mam tu kamień? Chyba nie mam. A to nie szkodzi, bo zaraz będę miał. Nie chciałem ten, ale dobra. O, to już zrobiona jest przecinarka. E, gdzie ją postawić? Postawię ją tu. Cyk. E, wiadro na wodę mam w domu. Ok, to trzeba sobie ją szybko, szybko ją trzeba sobie wziąć tutaj.
Dobra. Ej, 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 co się stało, co się stało? Czemu mi tak ścięło? Nieważne. Mm, tutaj szybko na górę, na górę, na górę. Dawno nie robiłem łazienki w Minecraft. I na tym polega problem, ale dobra. Tutaj zróbmy sobie... O, jest pięknie. Dobra, jest. Nieskończone źródełko jest. Tutaj można zrobić umywalkę gdzieś. Gdzie? Dobra, myślę, że umywalkę trzeba zrobić tutaj. Lepszego miejsca nie będzie. O, o umywaleczka jest. Nie, to się przyda dźwignia, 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 dźwignia. Dźwignia, daj mi dźwignię. Dźwignię też w drzewie nie robiłem. Pytanie, czy mam tutaj bruk i potyki. Nie tu, tu. Eee. Mam. To idealnie się składa. Ale dzik. Ale dziwne jest dźwignia trzy D. Lol. Śmiesznie to wygląda. Trochę. A dobra, tutaj elegancko. No tak, to, że tutaj ten redstone, to trochę psuje efekt, ale nikt nie zauważył może. Tutaj można dać sobie doniczkę gdzieś, na przykład tutaj mógłbym postawić doniczkę i dać tutaj ho, house, hostonia. Host, nie wiem, jak to odmienić. Jeszcze jakby zrobić kibelek. Okej, tak o. Tylko potrzebuję tego jeszcze bloczku. I tak oto się prezentuje łazienka zrobiona. Mamy tutaj elegancki, tą elegancką wannę. Tutaj sobie możemy... Oj. Zepsułem. To jest, tutaj mamy ten, można powiedzieć, kranik jest. O, tutaj sobie się można elegancko wykąpać. Jest trochę ciasno, ale jest własno. Zamknę w ogóle drzwi, żeby nikt nas nie podglądał. E, tutaj możemy sobie umyć rączki elegancko. I tutaj możemy się elegancko załatwić. Jak widać, pięknie. No. Zapomniałem w ogóle o istnieniu tej płytki.
No itemy. Ten, to jest taka waga jakby, nie? Dobrze pamiętam. Czym więcej itemów dasz, tym większy sygnał daje. To jest ciężka, czyli więcej itemów chyba musi być, żeby był większy sygnał. Jakoś tak to było. Ja zapomniałem o istnieniu tego, więc tutaj to się idealnie nada. Tutaj mamy uchwyt na papier, ale papieru nie ma, więc jest tylko uchwyt. I tu mamy spłuczkę elegancko. Ewentualnie można by tą spłuczkę przenieść tutaj, ale nie, bo będzie wtedy mało widoczna. A i tutaj sobie można umyć rączki. Jeszcze tutaj będzie trzeba dodać ręczniki, ale to e, jak załatwię banery sobie. No więc tak, e, moje najlepsze dzieło dzisiaj, moim zdaniem, to ta łazienka. Więc e, w tym miejscu zakończę ten odcinek. Przypomnę o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu i tak dalej, bo to bardzo motywuje do działania i tak dalej. Każdy wie zresztą, jak to działa. Więc nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, więc trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.